Stilt Fella, czyli podejmuję rękawice. Widziałem, że są różne challenge, że ludzie robią różne rzeczy. Gra jest podobno trudna, więc zobaczymy tak naprawdę, jak ja sobie wspaniale w niej poradzę. Zacznijmy nową grę na single playerze. Nie, nie potrzebuję poradnika. Gra jest podobno ciężka, bo w grze chodzi się w ten sposób, jak widzicie, i muszę myszką nakierowywać. O, la, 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 la. Dobra, to nie będzie... <laughs> To nie będzie ani trochę. Jeśli się wkurzę, to kończy się ten film, bo czuję, że to będzie męczące. Dobra, no nie, nie, muszę się nauczyć. O, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Okej. Wciągnij, wciągnij tą nogę. Ja nie potrzebuję tu na szybkość. Uuu, nice. O, o, o! Pół metra się przesunąłem. A może się zaprzeć? To jest może dobry motyw. <laughs> Dobra, to nie był najlepszy motyw, jeśli chodzi o to. Dobrze, minimalnie do tyłu i teraz idziemy do przodu już. Odpychamy się, odpychaj się, odpychaj się. O, do przodu, dobra. I do tyłu znowu, dobra. Rozumiem, rozumiem, że chcesz do tyłu. Dobrze, spędziliśmy dopiero 20 sekund na tym, nie martw się. Musimy znaleźć jakąś metę. Musisz być jak człowiek pająk. O, dobra, jest, nice. O! O! Nie, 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 dobra, ostrożnie. Trzymam się czapki. Dobra, jeszcze jestem spokojnie, jeszcze na ziemi. Jeszcze dam radę, jeszcze jakoś to... Dobra, nie dałem rady. O, ja zacząłem od miejsca, w którym skończyłem. Nice! To jest w sumie mądre, bym powiedział. Dobra, czyli wystarczy się bujnąć, tak? O, albo zrobić tak. I można też w ten sposób robić progres. W sensie jest to dobry progres. Dobra. <laughs> Nie da się w tej grze zrobić po prostu większego progresu. Dobra, trzeba uważać. Ja nie jestem w stanie tak naprawdę zrobić nawet kilku kroków. Ta gra jest ciężka. Jest tyle opcji kontrolowania tego wszystkiego. O, o, a! Prawie zrobiłem dwa kroki. Dwa kroki to już jest dużo. Nie ma tak jak przez 3 minuty przechodzić pierwszy poziom gry. To jest totalnie wspaniałe. O, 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 o! Czyżbym miał dotrzeć do mety tym razem? Jest! Nice! 10 sekund, 15 podejść. To nie jest takie trudne. Trial of the Bucket, proszę bardzo. O, to jest wyzwanie wiaderka. O, o, Krystian musi się nauczyć chodzić. Spokojnie, gro. Ha! Ha! Dobra, jednak nie. Ewidentnie nie. Ja muszę naprawdę przejść całe. I teraz lewa, do przodu, do przodu lewa. I lewa, i prawa, i prawa, i nie lewa. No dawaj, dawaj, bujnij ją do przodu, bujnij ją, dawaj, dasz radę. Jesteś wspaniałym kowbojem. To twój dziki zachód. Dasz radę, dobra, przesunąłem się tylko kawałek, nieważne, damy radę, nie ma problemu. A, nie do tyłu! A, come on! Damy radę to zrobić. Ja to jeszcze uratuję. Nie, nie! <laughs> Miałem iść w drugą. Czasami mam wrażenie, że pójść do tyłu byłoby wygodniej. O, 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 dobra, ostrożniej, Krystian. Dobra, dobra, nie za mocno. Teraz do przodu. Nie, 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 do tyłu, nie! Kolanami dotknął, no jesteśmy już w dupie. Ah. O, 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 prawie.
Okej, wystrzeliłem w kosmos, nie wiadomo czemu i się połamałem. Ciekawie, dobra, na to już nie dostanę ubezpieczenia. Na to już nie dostanę ubezpieczenia. Ło, prawie 3 kroki były! Holy shit, nigdy się nie cieszyłem tak z 3 kroków. To prawie, prawie jak dziecko. Dobra, nie ma, trochę za agresywnie robię te kroki, bym powiedział. O! Wy to widzicie? Jakim jestem kozakiem? O kurde, jak ja to zrobię, to ja jestem mistrzem świata. Dobra, tylko ja muszę się najpierw... Nie! Nie do tyłu! Kała! Już było tak dobrze. O nie! To próba wiadra! Wiadro nas zatrzymuje! Wiadro nie! Dobra, jest, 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 jest. Trochę tak pokracznie, ale... Jest! Nice! Dobrze, wiecie. O, jaką czapę! Noś ją. O kurde, nosimy ją, ja pierdziu. Kolejny poziom, no ja sobie poradzę, przecież ty banalna jest ta gra. Ale mam teraz czapę. O Boże, teraz będzie taka dziura. O nie, Krystian już nie potrafi. Krystian już... Jak się chodziło? Nie pamiętam, jak się już chodziło, holy shit. O nie. Halo, bo ja szpagaty robię powoli. Halo, nie do tyłu, nie do tyłu, nie do tyłu! No i na dupę, żeś upadł normalnie i kość ogonową se złamałeś. No i co teraz chcesz powiedzieć? O nie, dobra, jeszcze to jest do uratowania, to jest jeszcze do uratowania podejście. To i do przodu, to i do przodu, do przodu, dawaj, do przodu. Nie do tyłu, nie do tyłu! O Boże, ja mam wrażenie, że ja robię challenge, kto dalej czapkę postawi. Nie do tyłu, nie do tyłu, nie do tyłu, ucz się chodzić do przodu. I do przodu cały czas, bym był wdzięczny. Dobra. O nie! <laughs> To jak mi tak przestawiało, to było bardzo pomocne, no. My musimy tak, o, my musimy jak na koniu, bo my jesteśmy kowbojem. Go, go. O nie, o nie, o nie, o nie, nie! <laughs> Wszystkie czapki się zablokowały w jednym miejscu. O! Dobra, i teraz, czy ja jestem w stanie to zrobić? Perpetuum mobile. Dobra. O! Kozak, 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 kozak. To... Nie! <laughs> Nie! Nie! Proszę cię, nie! Come on! Już było tak dobrze. O nie, już było tak dobrze. O, teraz mi idzie też całkiem nieźle. Ej, muszę przyznać. O nie, czapki z drogi! Czapki z drogi, nie! Czapki z głów! Czy <laughs> ja mogę chodzić? Bo... O nie, o nie, o nie, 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 nie! Fuck! Dobra, jest. Dam sobie radę. Halo, druga tyczko. Jesteś mi potrzebna, żeby wyjść z tego tarapatu. Jesteś mi... O, dobra, jest. O nie, nie! <laughs> O Boże, było już tak blisko. Dobra, dam radę. Dam radę. No, nie dam rady, jak widać. Nie, nie, nie. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, Krystek. Do tyłu. Dasz radę, <laughs> dawaj. Dasz radę, odbij się tym kijkiem. No dasz radę, dawaj. No masz trochę siły w sobie. Dobrze, jest. O! O! Pff. Dobra, nieważne. Nie dało rady.
5 hours later.
Dobra, witam serdecznie, pani owieczko. No nie! No czapka mnie... Czapka wykonała zamach na mnie. No nie da się tak. O, nie. Dobra, ja się cofam w rozwoju, totalnie. Ja się cofam w...
Ja się cofam w rozwoju. Wyżej, wyżej tą girę. Noga ci odjeżdża. Nie do tyłu, nie do tyłu! Jezus! Cholera, co ty robisz? Ja pierdut. Do góry! Prawie, prawie ci się udało. Jak przejdziemy przez to, to już dalej będzie łatwo. Musisz się jakoś... O! A! <laughs> Nie miałeś przeskoczyć, tylko przejść. Ja się zgadzam z moją postacią. Moja postać jest trochę, trochę upośledzona, tylko minimalnie, trochę tak jak ja. Owca patrzy, to jest to podejście, to jest to podejście. Wyskakujemy jak Małysz i dupa. Okej, nie jestem zdenerwowany, ani trochę, nie.
2,000 years later.
I czapko, odejdź stąd. Dobra, walnięta czapka. O nie, o nie, to się nie uda. Ja wiedziałem po prostu, że to się nie uda. Dlaczego to się miało nie udać? Bo po prostu ja to robię. Ja jestem najgorszym graczem komputerowym. Poruszamy się bez większych problemów. Jak o lasce, jak dziadek o lasce. Działa tylko prawa noga, nie ma problemu. I teraz potrzebujemy ruszyć się do przodu. I ruszyć naszą lewą nogę. Teraz nasza prawa noga idzie tu. Nice. Nie, do tyłu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Dobra. Aaaa! Nie! Nie na dupę, tylko nie na dupę. Proszę, nie na dupę, nie na dupę, no come on, no! Nice, to nie jest wcale trudny poziom. To nie jest wcale trudny poziom, to jest taki lightowy poziom. Bym powiedział taki poziom prosty. Jest! Dobra, tył nieważny, tył nieważny. Teraz z przodem się ściągnąć. Holy Jesus. Czy ja to robię? Czy ja to robię? To jest fenomen. Piękne, cudowne i w minutę. Nice! Dobrze. Udało się! Oh, taki mały sukces, a tak bardzo jestem zadowolony. Ja pierdu. Kolejny poziom. Schody! Schody! Chyba sobie ze mnie jaja robicie. Schody, naprawdę. Po prostu zwykłe schody, tak? Nie, no to będzie banalne. To wszyscy wiemy, że to będzie banalne. A to nie tak, że już się blokuje na pierwszym. O, o. Oj, siup. Oj, dupa. Tu się lekko człowiek przechyli do tyłu i już jest po nim. I właśnie takie rzeczy się potem dzieją. To wpadł w ogóle na pomysł, żeby przechodzić normalnie schody na takich szczudłach. O co chodzi? Ktoś ma naprawdę ostro nasrane w głowie. A, la, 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 la. I co ja mam zrobić w takim przypadku? W takiej pozycji? Sam się... O! Nawet jestem w stanie coś zrobić, na przykład się wywalić. <sighs> Próbujemy jeszcze raz. Robimy duży krok dla ludzkości, ale mały krok dla Krystiana. Nie, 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 nie. Dobra, jesteś kozakiem. Dobra, nie jest tak, nie jesteś totalnie kozakiem, jesteś beznadziejny. W sensie ja nawet na jeden schodek nie jestem w stanie na razie wejść, ale... O! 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 O, jak mi dobrze na tym kapeluszu, ja pierdu. O! O, jak mi dobrze na kapeluszu. O! No nie!
Już stałem tam! Come on! Ja już tam stałem, już byłem na miejscu, no! No o, jesteś kozakiem. Pierwszy schodek za nami, jesteśmy wspaniali. Drugi schodek za nami. O, drugi schodek za nami. Holy... Nie, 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 za bardzo tu liczysz, że pójdziesz do przodu. O, o. Nie, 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 nie. Schodek musi pójść do przodu, ewidentnie. Dobra. Tu się nie możesz bujnąć za bardzo do przodu, słuchaj, bo to będzie totalnie do dupy. Nie, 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 no <laughs> come on, no. No nie da się z tym człowiekiem, no. Ja bym zszedł z tych szczudłów i im sobie dał radę normalnie na własnych nogach, a on wydziwia jakieś w ogóle pomysły tutaj totalne. Nie, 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 nie. To już widać, kiedy po prostu to ma nie wyjść. Totalnie widać w takim momencie, kiedy to ma nie wyjść. Ta gra jest skillowa. Jeśli ktoś z was będzie miał wyższy wynik niż ja, to będzie miał wyższy wynik niż ja. O, dobra, jest, nice, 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 nie, o, dobra, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Do przodu, do przodu, do przodu, bo ja nie zdzierżę po prostu, nie zdzierżę więcej nie progresu. Nie najgorzej na razie jest, dobrze. Dobra, wrócił, wrócił znowu. No żeż! Dobra. No, mówiłem, że ta gra jest banalna. Mówiłem wam, że ta gra jest banalna po prostu. O nie. Nie, do tyłu. Dobra, nice. Jestem kozakiem jednak. Te schody nic dla nas nie znaczą, nic. Jak przejdę te schody, to zostawiacie 30 tysięcy łapek w górę, ok? Dobra, możemy się tak dogadać. Dobra. Dobra, jest dobrze. I. Come on! Yes! <laughs> Nice! O! Zakładamy to. Holy Jesus! Aha! Że niby mam przejść przez to, tak? <laughs> To jest chyba jakiś żart w tym przypadku, bym powiedział. W sensie to jest... No! To jest chyba jakiś żarcik, rozumiem, kosmonaucik, tak? I że moja postać na przykład nie wywali się tutaj, tak? Tak mam to rozumieć? O! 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 No nie! W sumie to nie było aż takie ciężkie, bym powiedział. To jest po prostu żałosny poziom udowadniania komuś, że nie jest w stanie przejść takiej gry. Bo to jest bardzo prosta gra. To jest super proste i proszę bardzo. I tak naprawdę już w tym momencie to przechodzę. Już w tym momencie zaraz będę na mecie. No żeż! W końcu możemy to na spokojnie sobie przejść bez żadnego większego problemu, bo gra uważa, że to jest bardzo łatwy poziom. Ja też uważam, że jest to bardzo łatwy poziom. I wcale nie ma się o co zablokować. Nie, ani trochę nie ma się tu o co zablokować. O, i na przykład tak, i możemy sobie upaść na brzuch i na przykład sobie, a przewrócić się już na samym starcie, również tak możemy to zrobić. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z tego, to mówcie, bo jak widać jest to bardzo ciekawe. Nie do... Dobra, teraz to przechodzimy, 100%, przechodzimy to. Uwaga, skupienie 100%, skupienie 100%. Patrzę na swoje nóżki jak człowiek prawdziwy. Spokojnie, Krystian, nie ma się co śpieszyć. Dobra, nie ma się co...
No, to teraz przechodzimy to ostatni raz, tak? No, dobrze. No, taki finalnie ostatni raz, dobrze. Czapki nam już schodzą z drogi, tu nie ma problemu żadnego. Przechodzimy sobie bez żadnego większego problemu, dobrze, dobrze. Żaden problem, trochę do przodu, trochę do tyłu. Tutaj nie ma żadnego problemu, nie, skąd? Teraz przechodzimy to ostatni raz, już taki perfekcyjnie ostatni. Proszę bardzo, bo ja musiałem tylko sprawdzić, na czym stoimy, tak dla pewności. I teraz już wiem, że stoimy na tym, że musimy po prostu tu się bujnąć do tyłu, patrzcie. I teraz nogę tu podnieść, o. I ja wiedziałem, że tu przechodzimy, o, proszę bardzo, o. Teraz tylko wcale nie ta czapka mnie tu lekko blokuje, wydaje mi się. Nie, to wcale nie ta czapka. Ja wiem, że ta gra jest banalna. Wiem, że jestem w stanie przejść tą grę. No, nie, no, come on, no!